Dzisiaj robimy trening z Marcinem barków. Pokażemy Wam kilka ćwiczeń, które my dzisiaj będziemy robić. Marcin zaczyna od wyciskania na suwnicy na barki. To jego pierwsza seria.
Na początek dziewięćdziesiąt kilo, dzisiaj zrobimy barki i triceps.
Tak.
dwanaście ruchów na początek.
Wystarczy.
Jasne.
Teraz będę robił pierwszą swoją serię właściwą, wyciskanie hantli. Tutaj mamy dwadzieścia cztery kilo. Zaczynamy.
Kurwa, to ty nigdy takiej techniki nie miałeś.
Cześć.
Marcin zrobi teraz ćwiczenie na przedni akton barków, unoszenie hantli osiemnaście.
Dobra, starczy. Teraz może Mateusz pokaże ćwiczenie na boczny akton barków, przyciąganie sztangi do brody.
Tylko w brodę się nie uderz.
Tego ćwiczenia robimy cztery serie
Maksymalna ilość, ile dajemy radę.
powtórzeń do odciny po prostu, żeby zaszokować mięsień, żeby pobudzić go do rośnięcia.
Dzisiaj może skończy.
Nie, nigdy nie mówiłem, ale Mateusz kiedyś zapomniał, to dwa dni robił. I na bok barku będziemy robili dwa ćwiczenia. To jest pierwsze, a drugie zaraz pokażemy.
Marcin pokaże drugie ćwiczenie, to jest unoszenie hantli bokiem. Marcin zaczyna. Marcin pewnie będzie robił tyle, ile da radę. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby unosić ciężar barkami, a nie ciągnąć go rękoma.
I dopinamy na górze.
Jak wiecie, możecie komentować naszą technikę, dopiero się uczymy. Także jesteśmy na nią naszykowani.
Już.
Teraz Mateusz będzie robił na tył barków ćwiczenie, odwodzenie ramion, a później potem w lisecie yy, będzie robił od razu takie ćwiczenie side rows. Zaraz wszystkim pokażemy.
Przejdź, Mati, trochę wstecz. Z kamerą.
Mhm. Ale nie będziesz decydował.
Tutaj tak samo robimy tyle ruchów, ile możemy, żeby się odciąć.
Ciężar pokaż.
W tym ćwiczeniu ważne jest to, żeby przy końcówce ruchu dopiąć barki, tył barku, żeby było spięcie.